Siemaneczko, witamy was bardzo serdecznie.
Siemanko, ile typów na tą chatę poleciało? Po pozdro.
Jasny gwint. Ja mam shotguna.
Ja też mam broń.
Dobra. Sam się zabił, pozdro. Mam gościa. Dobrze.
Drugi plecy! U.
Dobra. Wow, ile killi na początek. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę ten, kto ma dzisiaj wolne, bo są strajki. Tak myślę.
Tak, słuchajcie, na sam początek mamy dla was giveawaya, także podstawowe zasady giveawaya. Za chwilę powiemy, co wy to wygracie. A dzisiaj zrobimy tak, najpierw co zrobić, później co wygracie, także musicie oczywiście wpisać w sklepie kod Ewela Pauza YouTube.
Tak, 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 tak.
Jak mieliście wpisane, to sprawdźcie, czy wam się nie deaktywowało. Nie wiem, jak tak się w ogóle mówi. No i łapka w górę.
Bo to jest giveaway na nowy zbierak, nie? I tylko dla wspierających, także wpisujcie kod, sprawdzajcie, czy macie tak, jak Ewela mówi. Ewela, tutaj mamy gościa, chodź.
Dobra, ja tam tak typów pobijałam, a nikogo nie zabiłam.
Ej, no i oczywiście napiszcie, napiszcie nick w opisie. Jest gość u góry.
Dobra, jak coś, to mam mało amunicji.
Tu jest, tu jest u mnie.
Ja mam dynamit jak coś.
Mało ma.
Dobra. On tu na zewnątrz, dobra.
Dobra, leży. Czarny rycerz zabity.
Tak?
Tak.
Rafa, G G.
Uff.
Zabiorę tego shotguna.
Dobra.
Dobra, lecimy na tamtych?
Tak, lecimy, lecimy, lecimy. Nie śpimy. Tu mamy gościa u góry.
Jak tu... Dobra, ja tam dynamit.
Wow!
Jeden... Ten ma mało czarny.
O. Ja buduję. Dobra, leży.
Który czarny?
Ten dolny. No spokojnie.
Leży.
Leżą?
To?
Dobra, słuchajcie.
Ej, z tej szarej pompy trafię trzy razy w głowę, on dalej nie leży, nie? Pozdro. Tak ona jest słaba. Mam jedną amunicję do shotguna, jak coś.
Dobra, ależ początek. Słuchajcie, łapka w górę, tak jak mówiłem. Ten, kto jest w szkole i ma wolne, to się...
Ej, idą naprzeciwko.
O Jezus, niepotrzebnie tam wychodzisz na nich teraz.
Ale oni tu przyszli.
Nie, ty do nich poszłaś, bo by o nas nie wiedzieli.
jeden sześćdziesiąt dostał.
Dobra.
Idę pomóc, idę pomóc.
A on jest jeden?
Nie.
Wow.
Leży jeden.
No na dole, na dole, na dole, na dole, na dole, Ewela, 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 Ewela. Dawaj. Jest, brawo. Uuu. Dawaj, szybko podnoś, szybko, szybko, szybko. Dobrze.
Jezus, ale miałam ciśnienie.
Dobra, Ewela, nic nie mów, tak jak mówię. Zbierak do wygrania, w opisie macie wszystkie zasady, obczajcie. Idziemy zobaczyć nową kopalnię. Nowa kopalnia, bardzo fajna nowa kopalnia. Tajemniczy obiekt tam jest, także zaraz tam lecimy. E, no i co? Tyle chyba, nie? Wszystko wam pokażemy, co zostało odkopane dzisiaj. A odkopane?
Tak jest, a w tej, to co jest w tej, to...
No.
O, goście.
Uciekaj.
Skąd oni są?
Nie wiem. Dropię tych typów.
Yy, z tego, z N.
Dobra. Z N, tak?
Dobra, on jest za tym.
Dwójka czy jedynka?
Yy, podbiegamy?
No możemy, tylko ja może ogniskiem się uleczę. Za tym płotkiem?
Nie, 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 pod, podje, podjedźmy, bo nic nam to nie da teraz to ognisko.
No to dobra. Trzy, cztery.
Ej! Co za oszust! Jak on to zrobił?
Pozdro, nic nie trafię. Na domek uciekł. Co on to robi?
Disco, disco!
Już? Zabiłeś go?
Tak jest.
Ja myślałam, że to on, wiesz, jakoś sobie dał ten...
<laughs>
Yy, dał sobie ten, jak to się nazywa, bugi bombę i jakoś poleciał, nie wiem, co ja pomyślałam. Dobra, jest dobrze. Ile mam? O, ile fragów, Rafa, jak ty na rekord idziesz.
No, mamy dziesięć fragów razem, słuchajcie, z tej miejscówki.
Przyjemnego parku.
Tak, lecimy od razu na ten.
Pozdro.
Lecimy od razu na wykopalisko, a tu gdzieś był y, jump pad, tak?
No ten typek miał, ale on ci nic nie da, bo on na ziemi jest, nie?
No ale coś tam podlecimy, chodź. Chodźmy na tego jump pada i idziemy wam pokazać tajemniczy obiekt, a ten obiekt, słuchajcie, wydaje dźwięki. Wydaje dźwięki, to nie jest żart.
Tak.
Ja myślałem na początku, że to jest żart, nie wiem jak, nie wiem jak ty, ale wczoraj, no.
Tak. Ja nie myślałam tak szczerze. <laughs>
Ja tak myślałem, że właśnie to jest żart, że nie, tam no pewnie tak magma, bo Ewela mówiła magma, magma, magma.
Tak pisało w internecie. I jak właśnie tutaj zanim było wykopalisko, to że właśnie w nowym wykopalisku będzie magma. No to ja im uwierzyłam, nie?
Mhm.
A to, że okłamali, to, to ten. A może w środku będzie magma?
To się okłamali.
Ej, goście są na wodzie.
No, zobaczymy.
O, jest jakieś... Idą w naszą stronę.
Ja ich w ogóle nie widzę.
Tam na S E, od S E. Ja mam tylko cztery...
Dobra. Bij ich od boku.
Oj. Oczywiście nie trafiłam.
Jest tu? U góry. Gdzie on jest?
Od pleców!
Mm, dobił mnie. Oglądamy Ewelę teraz. Ewela, dasz radę. U góry jest? Dobra. Wbij do niego do wieczka i bomba mu w oko.
Potrzebuję amunicji.
Potki tam miasz. Dobra. Brawo, słuchajcie, Ewela wam wszystko pokaże. Mamy dwanaście fragów. No jest niesamowita ta Ewela jednak, jest niesamowita.
Szybko się uleczę i lecimy tam, słuchajcie.
Hu, hu, hu.
Oby tylko pokazać w tym odcinku wam to, co mam pokazać i możemy padać, tak?
Dokładnie tak, także nie musimy dzisiaj tej gry wygrać, ale ja myślę, że Ewela się tutaj postara, bo tutaj mógł, to mógł paść rekord naszych killi dzisiaj. Mógł padł.
No, mogło być tak pięknie, jeszcze akurat, że ich zabiłam, nie?
Ja nie wiedziałem, wiesz, nie wiedziałem, że on mi wpadł do wieczka, dopiero się zorientowałem, jak już celował mi w głowę.
No.
Także trochę Lipton.
Dobra, nieważne.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, podobno.
No macie ekran Eweli, także słuchajcie, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba Eweli gra. I idziemy teraz zobaczyć, tak jak mówiliśmy, na tą kopalnię, a na kopalni mamy bardzo ciekawy przedmiot, obiekt. Wydaje mi się, że to są drzwi. Ewela dzisiaj powiedziała, że jest to jakiś, jakiś U F O statek.
Mi się wydaje właśnie, że to jest, tak jak Rafał powiedział, e, albo rakieta, albo właśnie jakiś statek kosmiczny, a te dźwięki, które są w środku, to są takie tajemnicze.
Mhm.
A jak wiecie, dzisiaj w sklepie też jest nowy kilof, który zapowiadał nowego przybysza, więc może ten przybysz, przybysza, yy, gościa, który, jak to nazwać, zgliszcza, jak go nazwać?
No tego wiecie którego, tego za karnet, nie?
Oj.
Czyli mogą to być takie wrota do piekieł. No nie?
Mówisz? Właśnie.
Ten, ten zbierak, co jest do wygrania, kosztuje tysiąc dwieście fałdolców.
Nawet diabeł.
Oho, nie wiem, czy ko-, ko-, kogoś tu nie słychać. Kosztuje tysiąc dwieście fałdolców, ten co Ewela mówi, i to jest demoniczny. Może to są jakieś wrota do piekieł? No. O, jest nawet głowa, jest głowa. Dobra, zacznijmy od głowy. Ewela, pokaż głowę. No i tutaj yy, każdy chyba pamięta te statuły.
Opowiadaj, Rafał, opowiadaj.
Z tego miejsca. Tutaj była ta statua. Nie wiem, czy to jest to samo, czy to są inne jakieś.
Czaszka tu jest.
Jest jakaś czaszka.
Zwierzęcia. I tutaj wy już to słyszycie chyba.
No stań tutaj i popatrz w to, a ja podgłośnię. Słuchajcie tego. Słuchajcie. I teraz napiszcie, co to może być. Bo Ewela tutaj wpadła wcześniej, że jest to jakiś obiekt, no nie? I jest to, zobaczcie, takie metaliczne, zbudowane tak jakby ze struktur. Ewela, zobacz na to z góry, dobra?
No.
Z góry zobacz na to. I widzicie, no, są to te jakby jakieś albo drzwi, albo jakaś konstrukcja metalowa.
Tak wygląda. Od samej góry? To już? U F O.
I no, Ewelcia, zobacz od góry, zobacz od góry. Dobra. I tak jak widzicie, no jest to taka ta jakby, ta jakby metalowa... Mm,
Metalowa ściana, metalowe drzwi.
tak, metalowe drzwi. Widzicie, jest to takie świecące e, i jest to też takie tak jakby obłupane. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ewela wam chyba tego nie pokaże, tak mi się wydaje.
No takie jakby było właśnie pod... No pokazuję cały czas, zobacz.
No to stój i patrz po prostu w to na razie, dobra?
Dobra.
Macie tutaj tak jak, tak jak wam pokazuję, tak jakby obłupane, czyli widać, że to jest tak jakby, tak jakby taka karoseria, no nie? Coś takiego.
Albo może zniszczone po prostu, nie wiadomo co to ma oznaczać. Czy to jakby było u góry i spadło na dół i jakoś się wbiło w tą ziemię? Czy... A może to jest już ten obiekt, który oni szukali wszędzie? Może nie będzie więcej wykopalisk, tylko to jest to wykopalisko.
Możliwe. I teraz pytanie, co się stanie, jeśli kolejne wykopalisko gdzieś ma być albo tutaj, albo tutaj. Co się stanie, jeśli ten obiekt będzie pojawiał się w kolejnych wykopaliskach? Że to będzie to jakby taki olbrzymy o-.
Taka część może, a może to będą jakieś części i to będzie jakieś... Właśnie to złożą czy coś.
No bo wszystko jest połączone z tym helikopterem, tak jak Ewela powiedziała. Helikopter zaczął podróż chyba stąd dookoła mapy w ten sposób. I jest on w tej chwili tutaj, na tym wzgórzu. Ewe...
A on dalej podróżuje?
No, popatrz na to wzgórze, co ci zaznaczyłem.
Tutaj. No, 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 no. W lewo, w lewo. Le- Ewela, na niebieski znacznik się popatrz.
A, aha, bo ja na czerwony patrzę.
Ewela, na niebieski znacznik. No, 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 no.
A tam.
No.
Drzewo to było i mnie zasłaniało. Tam.
O, goście, goście po lewej, goście po lewej.
No.
Dobra.
Tam jest statek w skórze. Ja i to do strefy.
Tak, tam jest teraz helikopter. Napiszcie, co wy myślicie o tej sprawie. No, bardzo ciekawie tutaj się zapowiada wszystko. E, wydaje mi się, że zaczyna się fabuła do kolejnego sezonu, ale te, ten sezon kolejny jeszcze nie będzie taki fajny jak sezon dziesiąty.
A mnie to właśnie cieszy, bo w, wprowadzili takie coś jak w, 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 w zeszłym sezonie nie było czegoś takiego, że tak jakby na początku cały sezon coś tam miało jakiś, wiesz, motyw przewodni, tak jak na przykład z tą deską, nie z deską, <laughs> jest, czemu powiedziałam z deską?
Tak. Z wykopaliskiem.
Tak z tą kostką, nie?
No, no, no. A, leć tutaj, leć tutaj jeszcze.
Myślisz, że wracać po tych gości tam?
Zobaczmy, może tutaj się coś pojawiło nowego.
Tutaj, jak wiecie, była nasza lawa.
Ja troszeczkę wam wyciszę teraz to. Jeszcze troszeczkę tak dajmy więcej, o.
I co tak piszczy? Słyszysz to?
Nie. No to może te koparki.
Ta koparka. No, także tutaj nie ma nic innego, tutaj mamy naszą lawę. Wypiję sobie szybko poteczkę tak na środeczku, także nie obraźcie się.
No i oglądajcie do końca, zobaczymy, jak Ewela sobie tutaj poradzi w tym meczu. Miejmy nadzieję, że go wygra. Oho. Dobrze. Dobrze. I głowa, tylko wychylasz i głowa. W głowę, kusia.
Oj. Oj. Co mnie tak wali?
Weź czepiakę mojego obrzuć i tyle. No i wszędzie, wszędzie te czepiaki. Wszędzie ucieka.
Ojej!
Ojejku. Zabuduj się dookoła, zabuduj się dookoła. Dobra. Oj, dookoła. Oj, druga ekipa. Zabuduj się w czwórkę i ich kamp.
Mówisz?
No. I ulecz się apteczką. No ulecz się. Oni cię nie widzą.
Tamten typek leży w sumie.
Oni się nim zajmą. A ty wlecisz na trzeciego.
Dobra.
No i stój i czekaj.
Nie mogłam ci trafić tego. Słuchajcie, stresowa sytuacja.
O Jezu. Poczekaj, poczekaj, niech się zabiją.
Mówisz? A jak...
No, tu masz gościa, no wyedytuj i go wywal. Co za uparciuch.
No zamiast się walić z tamtymi, to ten. Iść do góry?
No jak uważasz, rób co chcesz, nie chcę ci psuć gry też. Oho, tu jest, ktoś się będzie dobierał.
O!
Pułapka jest. Pułapka u góry, pułapka u góry jest. Uff, nie strasz.
A! <laughs>
Oni tam są.
Dawaj, wyrzuć. Góra.
Oj.
Dawaj mu w oko.
On jest jeden.
Od góry uważaj.
Oj, chciałam tam strzelić.
Ojej, kuś.
A jeśli tak mało osób, słuchajcie, nie obraźcie się, ale ja nie gram sama e, solo i jak już mam grać, to nie wiem, co, co bym chciała robić.
Ewela się bardzo stresuje w tych...
Tak, tak, że muszę poćwiczyć, królik mnie zabił, ale Rafał dużo killi zrobił, także było co oglądać na początku na pewno.
No ty przecież też dużo zrobiłaś. Słuchajcie, łapka w górę dla Eweli za odwagę tutaj, za dużo kili.
A ja też. Sześć. Ja zrobiłam sześć killi?
Tak. I napiszcie, co myślicie o tym obiekcie.
Ojej.
Trzymajcie się, dobrego dnia. Eluwa!